Laudetur. To my, anonimowi wąchacze skarpet. Proszę Państwa, mam pewien bardzo poważny <laughs> problem. Chciałbym czasem polemizować z prawymi umysłami. Przecież jakie to jest ciężkie. Przecież to, co dostaję bardziej na YouTube, bo zdaje się, że TikTok ma lepsze algorytmy, to są bluzgi. Lewaku, komunisto i w zasadzie te dwa. Jak z czymś takim polemizować? Jak polemizować, kiedy tak naprawdę jestem jakimś centrowym liberałem i to w rzeczywistości z lekką nutką konserwatywną? Justynka myślę, że tak samo. Proszę Państwa, czy to jest tak, że ktoś, powiedzcie mi, kto uważa, że Dominika Chorosińska w roli twarzy wierności, Marta Kaczyńska w roli twarzy monogamicznego, tradycyjnego małżeństwa, że to nie są Kaczyński w roli wzorowego, przykładnego ojca rodziny, męża i takiego przykładowego wodza, są tylko groteskowi. Czy taki ktoś od razu jest komuchem i lewakiem, czy ktoś, kto podważa zasadność instytucji Kościoła katolickiego takim, jakim on się stał w tej chwili, ale takim, jakim był bardzo długo. Jest przeciwny, nie wiem, PiSowi, Konfederacji, ich zapędom do zamienienia kraju w autorytarną katolicką Białoruś. Jest od razu komunistą i lewakiem. O co tu właściwie chodzi? Ja pamiętam, tak, jak Piotrowicz wył na sali sejmowej, precz z komuną. Jakże to było przekonywujące, proszę Państwa. Ja rozumiem, że to jest troszkę tak. Jeśli pisowiec powie mi, że jestem komunistą i esbeckim emerytem, to on ma do tego prawo, tak? To na tej zasadzie Hermann Göring, przypisuje mu się taką powiedział, to ja będę w trzeciej Rzeszy w Niemczech decydować, kto jest Żydem. Więc rozumiem, że to Kaczyński, Piotrowicz i inne tego typu persony, Ziobro, Macierewicz będą decydować, kto jest komunistą, a kto nie. Tylko nie wiem, czy wtedy epitet komunisto nie stanie się, nie, nie, nie stanie się nie obelgą, tak jak jest w ich zamierzeniu, tylko jakąś jednak mimo wszystko pochwałą, z której można być dumnym, proszę Państwa. Tutaj powiem, że ten paraliż intelektualny dotyka nawet najzacniejszych przedstawicieli strony prawej. Ja pamiętam, kiedy zyskałem już pewną popularność, panowie Gmyz i profesor Żerko na Twitterze zaczęli toczyć spór o to, kim jest ten Maciej Gos. Szukali tu jakieś ogłoszenia, znaleźli moje korepetycjach, że jeden pisze do tego prawo rzymskie, logika, niby uczy, matematyka wyższa, ale wiecie, to, to chyba esbecki emeryt jakiś. Tak, esbecki emeryt. Proszę Państwa, no żeż kuźwa, czy tu jeden jest profesorem, drugi oświeconym dziennikarzem prawych umysłów. Jeśli, ja nigdy nie wiem, urodziłem się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, to już wiele razy o tym mówię. Mój wiek jest jasny. I jak mogę być ubeckim czy esbeckim emerytem? Czy S B rekrutowała już i zatrudniała na umowy, z których wynika emerytura, nie wiem, nastolatków, a może kiedyś w pieluchy robiłem, to nie wiedząc o tym, byłem już esbekiem i komuchem.
Chciałoby się dyskutować. Chciałoby się dyskutować nawet z przedstawicielami drugiej strony. Nie wiem, ci z lewej jak mi piszą, piszą, że nie mam racji, że lud jest uciemiężony, że pas rdzy, ale oni mimo, że, że to nieprawda, że socjal PiSu zrujnował budżet, ale to są mimo wszystko, ja się mogę zgadzać czy nie, teksty merytoryczne. Jak można powiedzieć komuchu, S B ku, esbecki emerycie, lewaku? Przecież no to żarty jakieś są. No ale słuchajcie, w świecie, w którym Dominika Chorosińska jest twarzą wierności, Ziobro Romanowski i ksiądz Olszewski twarzą uczciwości, Jarosław Kaczyński twarzą skromności. I takie rzeczy są możliwe, czy nawet logicznie z tego wszystkiego chyba wynikają. Stary komuch i anonimowy wąchacz skarpet mówi zatem ramen i do usłyszenia. A tak naprawdę jestem kapłanem wielkiego kościoła latającego potwora spaghetti, o czym świadczy, że dziś jadłem cudowne spaghetti bolognese zrobione mi przez Justynkę. Wczoraj wieczorem spaghetti bolognese, a bardzo niedawno, bardzo niedawno temu jedliśmy cudowne aglio i olio w Podkowie Leśnej w Bazylii. Serdecznie polecam. Ramen, ramen, ramen.